Zostaw suba. Siema. Dziś to mój, dziś to mój pierwszy odcinek na YouTube. I więc idziemy coś zbudować. Coś mi stukło. Eee. Czekajcie, to nie czas mi... Eee. To czasami mój projekt... Nie. Kupa. Dobra, idziemy dalej. Zobaczymy, czy znajdziemy kogoś. To może w tym czasie znajdziemy coś do ochrony, na przykład o, takie coś. Dobra. Zbieramy, zbieramy, bla, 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 bla. Haker. <laughs> Dobra. Dobra, to ja. Dlaczego to nie może iść tak szybciej? Dlaczego nie ma Polaków? Dobra, wytworzymy sobie... O, właśnie to. Wie to co? Ech. Czy najpierw poszukamy innych ziomków? Czekaj, nie. Idziemy, czy nie? No, nie chce mi się gadać. E, bo to mój pierwszy odcinek, to więc idziemy. Dobra, wy... Nie, najpierw to weźmiemy co? Idziemy. Dobra. Uff, następny odcinek może być z moimi znajomymi albo z moją kuzynką. Ale najpierw wytworzymy sobie miecz. A, patyki. <laughs> Jesteśmy pogromcami. Co to było? Oż ty. Nie. To... Widzieliście to? Dobre. Wyrzuciło mnie. A internetu jest w bród. <laughs> Właśnie chyba mnie zbanowano. Dobra, sprawdzimy inne. Hmm. Dobra, dołączymy jeszcze raz. Widać, że normalnie wchodzi. Ale jeszcze sobie poczekamy. Czekamy i czekamy. Hmm. Dobra. Jesteśmy. Szukasz gier, oznaczać jako zaktualizowane na ostatniej gry. A warto się. Dobra, to było tu. Tak, to było tu.
Zobaczymy, co zmieniło. Nie. O. Gdzie nam, gdzie nas teleportowało? No chcę. Halo! O, halo! Zaprosz... Drzewo zaproszeń o, do znajomych. D, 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 H, H, H. Dobra. Dobra, idziemy dalej. Coś tam było, widzieliście? Nie, to po prostu mi tak wyskoczyło. Nie, nie ma nikogo. Tu coś będzie? Nie. Jednego miałem kumpla, co miał na konsoli. Ech. Dlaczego to muszę tak chodzić? I czekajcie. Nie. Jeżeli znacie dobry serwer na Minecrafta, to napiszcie w komentarzach. O, z Discorda. Mm. Dlaczego tu się przeteleportowałem? No, widać, jak tutaj piszę, ale gdzie oni są, to już ja nie wiem. Kto to właściwie budował? Bad. <laughs> Ale nudy. Wolę już z czegoś skoczyć i... Widzicie? <laughs> Banowano mnie chyba. Ech. Dobra, zobaczymy się w następnym odcinku. Elo. I ten ludzik, co właśnie nim kręcę, też was, was pozdrawia. Elo, elo.